Na naszym terenie działała organizacja Wolność i Niezawisłość. Drużyną na dąbrowskim gruncie dowodził Zygmunt Kalinowski. W jego drużynie był Witold Sulik, pseudonim Pług z Jasionówki. Był młodym człowiekiem, urodzonym szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Nie wiem nic o działalności tej drużyny. Witold został aresztowany dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Po śledztwie w Powiatowym Urzędzie U B w Sokółce Wydział Doraźnego Sądu Okręgowego w Białymstoku skazał go na karę śmierci. Wyrok wykonano dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w więzieniu karno-śledczym w Białymstoku.
Witold Sulik, pseudonim Pług, to żołnierz najpierw Armii Krajowej i to musimy mieć szczególnie na uwadze, że już od końca okupacji niemieckiej funkcjonował w tych strukturach, następnie Zrzeszenia Wolność Niezawisłość, żołnierz oddziału bojowego, który przeprowadził na terenie tutaj przylegającym do Dąbrowy Białostockiej przynajmniej kilka akcji zbrojnych, wymierzonych głównie w żołnierzy, w oddziały Armii Czerwonej. Te wydarzenia są udokumentowane, one jakby nie podlegają dyskusji. Prawdopodobnie o Witoldzie Suliku moglibyśmy dzisiaj mówić w charakterze kombatanta z jakimś stopniem oficerskim, gdyby przeżył. Natomiast w tamtych czasach, kiedy walczył, kiedy był aktywnym żołnierzem, niestety, jako szeregowego żołnierza tych struktur, o których wspomniałem, spotkała go kara śmierci, zasądzona przez sąd doraźny. W szybkim trybie wykonano tę egzekucję razem z dwoma innymi skazanymi w, z wyroku sądu doraźnego w Białymstoku żołnierzami podziemia niepodległościowego.
No i nawet nie doczekali, nie mieli możliwości doczekać takiej zwykłej dla żołnierza nagrody, jaką był Brzozowy Krzyż na Polu Chwały. W jamie grobowej czekali do dwa tysiące osiemnastego roku. W dwa tysiące osiemnastym roku zespół Biura Poszukiwań i Identyfikacji Instytutu Pamięci Narodowej kontynuował drugi etap prac na terenie położonym przylegającym do cmentarza prawosławnego przy ulicy Wysockiego w Białymstoku. I w trakcie tego etapu odnaleźliśmy kilka jam zbiorowych, w tym właśnie między innymi tę, w której spoczywały szczątki trzech osób. Następnie dzięki temu, że rodzina między innymi Witolda Sulika zaufała nam, przekazała nam materiał genetyczny do badań porównawczych, mogliśmy stwierdzić, że jednym z tych odnalezionych jest tenże właśnie żołnierz. Identyfikacje pozostałych, mam nadzieję, że niebawem zostaną też ogłoszone. Będziemy mogli więc poznać także te osoby, które z nim razem spoczywały w tym grobie.
Był młodym człowiekiem, wtedy miał osiemnaście dziewiętnaście lat. Pracował, ponieważ jeszcze miał trzech braci innych, to pracował jako kowal, pomagał innym i, i, i ten jego, był, jego zawód dawał mu możliwość, powiedzmy jako chłopakowi młodemu, do samodzielnego utrzymania. To nie znaczy, że w domu mieszkał razem z, z, z nami, ale miał swoje wydatki, jak to młody chłopak. Był usłużny dla innych.
Poszukiwanie ofiar zbrodni komunistycznych, ale także zbrodni niemieckich z okresu drugiej wojny światowej to na szczęście w tej chwili już obowiązek państwa polskiego, jako obowiązek instytucjonalny. Wykonujemy go jako właśnie Biuro Poszukiwań i Identyfikacji Instytutu Pamięci Narodowej. Mamy też pełną świadomość tego, że wiele rodzin oczekuje na tę możliwość ostatniego pożegnania ze swoimi krewnymi. Chcielibyśmy też, żeby społeczeństwo polskie każde, każdą taką uroczystość odbierało jako właśnie taki moment przywracania godności, którą zbrodniarze, czy to niemieccy, czy sowieccy, czy komunistyczni, swoim ofiarom w momencie śmierci odbierali.
Dla nas jako mieszkańców, jako burmistrza Dąbrowy Białostockiej jest bardzo ważne odnajdywanie ciał żołnierzy, którzy za wolność ojczyzny zapłacili najwyższą cenę swojego życia. W tym wypadku dwudziestojednoletni żołnierz Witold Sulik, pseudonim Pług, został odnaleziony, a ile mamy takich bezimiennych grobów, których nigdy w życiu nie odnajdziemy. Ważne jest to, by dzięki I P N-owi odnajdywane są te groby i identyfikowane te osoby. Dzięki właśnie jeszcze żyjącym przodkom tych osób, czy też bliskim rodziny, można zidentyfikować te ciała. Staramy się też pomagać dla I P N-u znajdować rodziny tych bliskich, którzy stracili swoich najbliższych.
Dzisiaj jest taki wspaniały dzień, dzień, w którym możemy swojego bohatera, swojego żołnierza złożyć w tej ziemi ojczystej, skąd się wywodził, bo z Jesionówki, więc z naszej gminy Dąbrowa Białostocka, z parafii Dąbrowa Białostocka. Spoczywa między swymi, między swoimi bliskimi, którzy umarli gdzieś po drodze, pomiędzy tym czasem, okresem, kiedy on spoczywał w bezimiennym grobie. Dziękuję też mieszkańcom za dzisiejszą obecność, tak liczną obecność. Miejsce nie jest przypadkowe, uzgodnione z I P N-em w Białymstoku, z księdzem proboszczem Andrzejem Horaczym. Chcieliśmy jak najbardziej w takim miejscu, które będzie widoczne. Wchodząc do bramy, wchodząc do kaplicy tak głównej w, na cmentarzu parafialnym, możemy spojrzeć na lewą stronę i zobaczyć właśnie grób Witolda Sulika. Mam nadzieję, że będzie to grób, który będziemy odwiedzać, będziemy wznosić modlitwy za jego duszę i pamiętając też w pamięci o tych, których nie da się nigdy odnaleźć, a spoczywają w bezimiennych grobach.